Jesteśmy w Kijowie. Naszymi gośćmi są pan Antoni Stefanowicz, prezes Związku Polaków na Ukrainie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poprosimy troszeczkę bliżej mikrofon oraz pani Wiktoria Radik, która już nie pierwszy raz na antenie, chociaż dzisiaj pierwszy raz na żywo, na antenie Radia Warszawa i Radia Wnet się pojawia.
Witam serdecznie Państwa.
Pani jest prezesem
Kijowskiego Narodowościowo-Kulturowego Stowarzyszenia Polaków Zgoda, który...
I wiceprezes Związku Polaków na Ukrainie.
I... Tak, dzięki.
Proszę powiedzieć coś o samej organizacji, bo to jest największa organizacja polska w tej części Ukrainy.
Związek Polaków na Ukrainie powstał gdzieś na, w lipcu osiemdziesiątego ósmego roku, także w trzynastym roku już obchodziliśmy dwudziestopięciolecie. Na, na dzień dzisiejszy Związek Polaków na Ukrainie ma osiemnaście obwodów w Kijowie i w Sewastopolu, oddziały swoje, ponad sto oddziałów i ponad dwadzieścia sześć tysięcy członków Związku Polaków na Ukrainie.
Wspomniał pan o Sewastopolu, to w obecnej sytuacji politycznej łączność, czy istnieje łączność z tą częścią Związku Polaków?
No, z Sewastopolem trudno, ale ja często rozmawiam z Symferopolem, tam jest prezes <clears throat> oddziału w Symferopolu. No i na razie oni mówią, że Rosjanie próbują pokazać, że oni tolerantnie odnoszą się do Polaków. Także nawet zapraszali ich na dziewiątego maja, jak był, jak był Dzień Zwycięstwa. I powiedzieli, że muszą, muszą być ubrani w polskie stroje z flagą polską. Tylko powiedzieli, on, ja pytam się, a wszyscy, wszystkie flagi mogą być? Mówię, wszystkie oprócz ukraińskich. <laughs>
<laughs> Czyli sprawa jasna, ale to znaczy, że władze, które kontrolują w tej chwili Krym, starają się zabezpieczyć jak gdyby prawa Polaków, tak? To ma być taka, mówiąc kolokwialnie, pokazucha.
Tak, tak, to, to oczywiście. No na razie ich tak nie czepiają tak e, konkretnie, ale powiedzieli, że w ciągu tam kilka lat muszą przerejestrować, jeżeli chcą działać e, a, a, legalnie, przerejestrować się według rosyjskiego prawa.
A czy jest to akceptowane, że jest to jak gdyby część, oddział Związku Polaków Ukrainy, czy oni będą musieli już funkcjonować jako...
No jeżeli, jeżeli przerejestrują się, to oczywiście już chyba nie będą członkami Związku Polaków. No i na razie, na razie są członkami, obsługuje tam różne sprawy konsulat odeski, tam kartę Polaka wydaje, muszą przyjeżdżać do Odesy, wizy, jeżeli tam trzeba zrobić i tak dalej.
Czyli wszystko funkcjonuje prawie tak jak kiedyś, poza tym, że na miejscu w Sewastopolu nie ma już konsulatu, który został zamknięty tuż przed tak zwanym, <clears throat> przed tak zwanym referendum, które było w marcu, siedemnastego marca w zeszłym roku. Czy Polacy z Krymu mówią, że brak konsulatu odczuwają?
Oczywiście odczuwają brak konsulatu, po pierwsze, a po drugie, dużo jest przesiedlonych z Krymu, w tym i Polaków. Tam telefonują na przykład z Stanisławowa, z Iwano-Frankiwska, że od jak tam być, co robić i gdzie i jak. No i dużo przyjeżdżają do nas, mówią, że jest dość sporo chętnych dla wyjazdu, dla repatriacji takiej do Polski. Właśnie teraz niby tam idzie druga fala tych repatriacji z Mariupola i oni tam chcą dołączyć się też do tej sprawy.
Czyli możemy przewidywać, że druga fala się powiększy, a może nawet trzecia trzeba będzie.
No i oczywiście, jeżeli Polska będzie no, zdola, zdoła przyjąć, oczywiście będą chętni.
Rozmawiamy o Krymie, chociaż właściwie naszym tematem miała być, mieli być Polacy z, stąd, z Kijowa.
Tylko ja chciałabym dodać, że na przykład też są takie telefony, kiedy ludzie mówią, że jesteśmy z Krymu i tak dalej, Polacy tam w trzecim pokoleniu i język polski chcemy uczyć. I oczywiście ja pytam, jaki jest konieczny cel, żeby język polski. A na kartę Polaka powiedział dokumenty, proszę Państwa, czy jest potwierdzenie o polskim pochodzeniu. A trzecie tam prababcie i tak dalej i nic, i nie ma dokumentów, ale chcą kartę Polaka. Wiecie co? Musimy być uważni. Co to za Polacy przyjeżdżają do nas, niech potwierdzają, niech się, niech będą Polakami, bo mówią, mówią ze mną w języku rosyjskim, a to znaczy musimy w każdym oddzielnym takim wypadku być uważni bardzo.
Mhm. Ale pani Radik w tej chwili...
Wiktoria Radik, <laughs> tak.
Tak. Proszę powiedzieć, a ma pani jakieś takie złe doświadczenia, jeżeli mówi pani o tej ostrożności, że trzeba uważać?
No to znaczy ja nie mam złego doświadczenia, po prostu jestem uważna i pryncypowa w sprawie karty Polaka, bo liczę, że karta Polaka to jest takie dla nas honorowe jakby, prawda? I musi być naprawdę człowiek dostojny, żeby otrzymać tę kartę. No nie tylko, no, bywa różne sytuacje byli, prawda, historyczne, że e, utraciły tam związek z Polską, e, swoje korzenie i na przykład i język polski i, i tak dalej. Ale widać człowieka, jak, jak on przychodzi, co on chce, jak on może udowodnić, czy on serdecznie naprawdę chce odrodzić w sobie tą polskość, czy tylko to jest takie, no nie wiem, przysposobieniec, <laughs> jak to powiedzieć, prawda, który według sytuacji chce skorzystać z takiej możliwości. Także ja, my nad tym czuwamy, prawda, w, naszym, w naszym ofisie również.
Pan prezes kiwa głową, tak.
Tak, tak.
Państwo tego nie widzą, ale kiwa.
To jest pryncypowo, to jest bardzo pryncypowa pozycja, żeby i modlitwy po polsku, prawda, no po prostu mentalność. Nie może być karta Polaka nadawana osobom, które Rosjanom czy Ukraińcom, bądź jakiej innej narodowości, które wyuczyli język polski.
On musi być mentalnie być, prawda, korzeniami i swoim usposobieniem życia być Polakiem.
Bo język zdolna osoba jest w stanie w ciągu kilku lat przyswoić.
No to no tak, tacy przychodzą na przykład też tak śmiesznie, a, a ile trzeba, musimy za miesiąc wyuczymy język polski? Ja powiedziała, no słuchajcie, no jeżeli zatrudnicie do siebie na całodobowo jakąś osobę w rodzinie, no to wtedy mo- może, może być, ja powiedziała, na poziom A jeden i takie wystarczy. Jednak język jest dość ciężki. I gramatyka, wymowa, naj, naj, najważniejsze to jest wymowa też.
Gramatyka dla, dla, dla wschodnich, dla wschodnich Słowian język polski wcale nie jest taki łatwy, jakby się, jakby się wydawało.
Nie jest takie łatwe, tak jest.
Proszę powiedzieć, Kijów to jest miasto, gdzie żywioł polski w dziewiętnastym wieku był bardzo silny. Jakie były dalsze losy Polaków? Ilu w tej chwili Polaków mieszka tutaj nad Dnieprem?
Pani Wiktoria zajmowała się, zajmowała się tą sprawą, proszę.
Ja zajmowała się historią Kijowa, tak nie jak fachowiec, nie jako fachowiec, tylko tak no, z ciekawości, prawda, więc były takie, takie momenty, że w Kijowie do siedemdziesięciu tysięcy Polaków mieszkało, to byli, przyjeżdżali osoby z Polski, bezpośrednio z królestwa, prawda, <laughs> polskiego tutaj w poszukiwaniu pracy. Również różnie było z tym, że na uniwersytecie wykładało sporo profesorów polskiej narodowości, również uczyli się tam studenci Polacy i tu mnóstwo było wszystkiego, i firmy założone przez Polaków, i lekarze polscy, i Boże, nawet ciężko w tej chwili.
Parę przykładów może.
No na przykład Leonid Dzikowski, taki znany, znana firma jego wydawnicza, która w tamte czasy, kiedy była prześladowana w ogóle polski język i, i, i całość Polska po styczniowym powstaniu przynajmniej, prawda, no to wtedy on założył taką księgarnię i wydawał książki w języku polskim. Więc i każdy z tych Polaków, on również przyczynił się do rozwoju e, kultury i oświaty, tam i medycyny, i nauki na przykład, również w tym terenie, właśnie w Kijowie. Także mamy, mamy, mamy przecież dowody tego, że tutaj była obecność polska. I to jest cmentarz bajkowy, na którym trzy tysiące sześćset mogił polskich pozostały z inskrypcją na, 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 na nagrobkach w języku polskim. To znaczy, że nie było zabronione przez carat, prawda, Rosja, Rosjanów w tamte czasy, w dziewiętnastym wieku, żeby tylko po polsku, żeby tylko po rosyjsku na przykład już byli inskrypcje. Co niestety po tym, jak weszli bolszewicy tutaj na, do Kijowa, wtedy już byli pochówki w języku, widzimy, że polskie nazwisko, ale już w języku rosyjskim napisane.
Wracając do tego, kto mieszkał tutaj, podobno Ukraińcy, kijowianie w każdym razie, tutaj mieszkający, do tej pory są, y, istnieje taka y, obiegowa opinia, że w kolejach do tej pory Polacy pracują i że Polacy dominują w, tej, w tym sektorze.
Ja powiem, że Polaków obecnie jest też bardzo dużo. Jak, na przykład jak była rewolucja, rewolucja godności i pod polską flagą tutaj codziennie, prawda, ktoś u nas, na, no to znaczy był obecny na, na Majdanie, do nas bardzo, bardzo dużo osób przychodziło właśnie i mówili, o Polacy, tak, miejscowi, o jak ciekawe, a ja też mam, a ja też mam tam rodziny, korzenie i tak dalej, także no, u nas w ogóle takie wrażenie, że może każdy drugi Ukrainiec jednak w korzeniami jest też Polak.
Według, według spisu ostatniego
Ja momentami na Majdanie też miałem takie wrażenie. Mieliśmy mówić o Polakach, ale i tak doszliśmy do Majdanu dość spontanicznie, więc powiedzmy to jeszcze raz, chociaż zabrzmiało to już pewnie ze trzy cztery razy. Małgorzata Gosiewska i gotowanie.
Bigosu, które tutaj dwa razy my robiliśmy taką no, ucztę na tysiące osób. I jeżeli pierwszy raz to była taka akcja raczej dla wszystkich, bo to jeszcze nie było właśnie tych tragicznych takich, no, tragicznego takiego momentu, to już po drugi raz właśnie kiedy już zaczęła się strzelanina i do nas przychodzili same mężczyźni, panowie stali, właśnie te obrońcy tego Majdanu. Więc i to było wcale inne, inne poczucie, kiedy zmarznięci takie, no, takie ręce i twarze surowe, to znaczy to, tak to wszystko było srogo, tak. I my dawaliśmy te gorące dania i oni odbierali takie, no po prostu z wdzięcznością, że coś ciepłego właśnie jest. I to polskie danie, i to była bardzo dobra akcja wtedy.
Eu...
polskie danie na Majdanie, takim hasłem.
Da, tak.
Polskie danie na Majdanie, tak.
Polskie danie na Majdanie. Eugeniusz Sało przypomina, że jest ten temat również pojawia się w filmie Ukraina, rewolucja godności, także zapraszamy również Państwa do kanału Kuriera Galicyjskiego w internecie. Szanowni goście, chciałoby się więcej i to może umówmy się, że to jest przedsmak. Kiedyś jeszcze spotkamy się i całą godzinę poświęcimy
Tylko chciałam podziękować właśnie, podziękować Polakom za, za zrozumienie, za podtrzymanie, bo właśnie to jest bardzo ważne, że ktoś, ktoś w świecie daje, podaje nam rękę, prawda, pomocy. I moralnej, i nie tylko. Więc my wiemy, że dużo takich organizacji społecznych, również rząd polski pomaga i wspiera nas w tej walce bezpośrednio. No już wiemy z kim.
Państwu.
O, tutaj można dwa słowa powiedzieć. W tym numerze Kuriera Galicyjskiego jest apel Polaków z Ukrainy, gdzie my przyznajemy, że Rosja jest agresorem. Uznajemy Rosję za, za agresora, a separatystyczne republiki Doniecka i Lugańska za organizacje terrorystyczne.
Dziękujemy. Takim akcentem politycznym w końcu zakończyliśmy nasze spotkanie.
Tak jest, tak. No teraz u nas taka sytuacja, więc musimy być.
Dziękujemy bardzo.
Prezes Antoni Stefanowicz, pani prezes Wiktoria Radik, dziękuję bardzo za przyjście do Domu Ukraińskiego, do programu wschodniego.
Dziękuję.
Dziękujemy.